Siemandero, z tej strony Darmusak i dzisiaj lecimy z bitewką na żywca. Uruchamiam maszynę losującą, no i zobaczymy, co też dzisiaj tu wypadnie, czym będę grał. B Z siedemdziesiąt pięć. Mm. B Z siedemdziesiąt pięć, chińska dyszka, czołg ciężki. Powiem szczerze, nie jestem jakoś mocno zachwycony, <laughs> no, ale cóż. No dobra, rozegrajmy dwie bitwy, zobaczymy, co będzie. Zobaczcie, załogę mam taką, bym powiedział, raczej, no, słabą, aczkolwiek braterstwo broni mam, czyli właściwie chyba najważniejsza rzecz. Drugi perk jest zrobiony, trzeci gdzieś tam troszeczkę ponad połowa. Wyposażenie mam, wydaje mi się, standardowe. Wziąłem sobie tutaj ulepszone wzmocnienie, wiadomo, dosyłka i ulepszone celowanie. No dobra, wejdźmy do bitwy. No i tak, mamy mapkę Ensk, losowanie na dziewiątki, na dziesiątki. No i zaraz zobaczymy, co tutaj się uda e, zdziałać. Teraz tak, jeśli chodzi o bitwy, które Wam pokazuję, to staram się zawsze grać czołgami z takim wyposażeniem standardowym, no bo mam świadomość tego, że nie każdy posiada jakieś fioletowe moduły, różowe moduły, jakieś na przykład wyposażenie takie, jak ono się nazywa? Eksperymentalne, o, wyposażenie eksperymentalne, więc staram się wybierać czołgi z takim wyposażeniem standardowym i staram się też pokazywać Wam, jak wychodzi później ekonomia grania takim czołgiem. No i tak pod kątem takich dodatkowych, wiecie, gadżetów typu racje bojowe, tego typu rzeczy, jakby to mogło przełożyć się na osiągnięty wynik, tak? Bo racje bojowe, wiadomo, kosztują. Jeżeli bitewka ułoży się dobrze, no i prawda, wygramy bitwę, no to jest ok. No to raczej nawet jeśli zarobimy niewiele, ale zarobimy, to będzie dobrze. Gorzej jest w sytuacji takiej, kiedy mamy kupione jakieś dodatkowe wyposażenie. Kurde, nie przebiłem go. Dodatkowe wyposażenie, a okazuje się, że bitwę przegrywamy. No i niestety wtedy finanse mogą nas zaboleć. To nie jest tam, wiecie, pięć tysięcy, dziesięć tysięcy. Wtedy robią się już naprawdę poważne kwoty. Więc dlatego zawsze staram się Wam pokazać, jak wychodzi granie takim czołgiem z wyposażeniem standardowym.
i na standardowych jakichś takich dodatkowych jeszcze rzeczach. Mam nadzieję, że uda mi się tutaj kogoś zaskoczyć. O, ho, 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 ho. Na przykład tak. Mam nadzieję, że za chwilę nie będę ja zaskoczony. E, dobra, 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 dobra. Dawaj, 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 dawaj. O, ty gościu. Ty mi żeś tutaj dupnął, ale już tego zdjąłem, więc jest ok. Mogę posunąć się troszeczkę do przodu. Jak on, gdzie on tu patrzy? Tu patrzy, dobra. No, dawaj, dawaj trochę do tyłu. No please, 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 please. Troszkę za nisko miałem przymierzone i nie wyszło to do końca tak, jak chciałem, żeby wyszło. Ale dobra, nie ma się co tutaj chyba... Oż ty dziadu. No, ty mantikorek, jak ty mnie tu będziesz tak, wiesz, podgryzał, to się pogniewamy, nie? Dobra, udupiony. O, się tu rzucili teraz na niego. O kurde, panie. <laughs> No dobra, idziemy do garażu, zobaczymy, jak to wyszło. No dobrze, mamy trzecią klasę, mamy ogień skuteczny. Pierwsze miejsce pod względem zadanych uszkodzeń, trzy pojazdy zniszczone, uszkodzeń zadałem trzy tysiące siedemset, Skoda T pięćdziesiąt troszeczkę mniej, bo trzy tysiące trzysta i obiekt dziewięćset siedem jeszcze troszkę mniej, bo trzy tysiące, więc tutaj no, nasze pierwsze trzy miejsca całkiem, całkiem fajne wyniki. I teraz zobaczcie, grałem dychą, bitwa jest wygrana. Mam pierwsze miejsce pod względem zadanych uszkodzeń, trzy pojazdy zniszczone. I grałem tak naprawdę, zobaczcie, bez jakichś tutaj dodatkowych racji bojowych, na takich standardowych modułach, z wyposażeniem też tutaj takim, którego nie użyłem w trakcie bitwy, tak? Czyli nie zużyłem apteczki, nie zużyłem gaśnicy ani naprawki. I teraz zobaczcie, jaki jest wynik. czternaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt trzy zarobione.
I teraz wystarczy, że mielibyśmy tutaj rację bojową, to taka racja kosztuje dwadzieścia tysięcy, no to gdybyśmy mieli taką rację bojową, no to już w tym momencie wychodzimy na minusie. No dobra, i teraz zagrajmy sobie drugą bitwę, gdzie właśnie ja sobie tutaj aktywuję zarobki dodatkowe. Zobaczymy, jak ta druga bitewka wyjdzie i jak to przełoży się na kasiorę. Tak się zastanawiam, czy wziąć sobie taką rację. Dobra, zróbmy też eksperyment. Weźmy taką jedną racyjkę bojową. Zrobimy tak, żeby mi się tu nie uruchomiło potem przy zakończonej bitwie. Ok, mamy rację bojową. No i wchodzimy do bitwy. Ok, mamy mapkę El Haluf i losowanie na same dyszki. No więc cóż, no jedziemy na przepychacz i będziemy się tam naparzać. Będziemy tam robić demagę i w ogóle takie tam różne. Dobra, poczekam, aż mi się podładuje dopałka i tak jest, tutaj proszę bardzo. Ścigam się z obiektem dwieście sześćdziesiąt. <laughs> Ej, ja mam dopalacze, a ty jeszcze do tego szybciej pojechałeś. To nie fair. To po prostu nie fair. Dobra, jeszcze raz, dopałka. Zobaczcie, nawet ten obiekt dwieście sześćdziesiąt osiem zasuwa szybciej niż ja. No nie. To nie tak miało być. Dobra, pojadę sobie tutaj w prawo, wjadę tam na górę i będę próbował coś tam na wieżyczkę zdziałać. Mam nadzieję, że moi za szybko nie padną. Albo że ja za szybko nie padnę. Dobra, wjeżdżamy tu. Dawaj dopałkę jeszcze jedną. Musimy tam szybko dojechać, żeby wspomóc naszych. Kręć, panie! <laughs> Kręć się! Dobra, jedziemy. No dobra, nasi przyatakowali. Czy coś z tego, tylko teraz pytanie, czy coś z tego wyszło, bo na razie mamy prawie trzy tysiące w plecy Hapsa i żaden pojazd przeciwnika nie jest zniszczony, więc nie wygląda to jakoś za dobrze. Ja tu kurna miałem robić rozpierduchę, więc jadę sobie tu. Tam jest E trzy, tam T V P. Pytanie, czy coś tutaj zdążę strzelić, bo Za chwilę się okaże, że tutaj sam będę. No dobra, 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 jedź. No E trójeczka to jest taki przeciwnik, który zrobi mi kuku. Duże kuku. Do tego są jeszcze dwie arciochy. Nie, nie wyjeżdżaj tam, gościu. Jaki ty masz ten durny kamuflaż fajny. <laughs> Durny, fajny kamuflaż. O, miodzio. No, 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 dawaj, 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 gościu, dawaj. Jest, weszło, weszło, pięknie. Pięknie, pięknie. No, tylko ty nie, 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 nie. Nie, no powiem wam, że te kamuflaże z tymi wojownimi, wojowniczymi żółwiami ninja to jest taka poracha. To już naprawdę te jakieś warhammerowskie chyba lepiej wyglądają. Auć, teraz dostaję, gościu. O, tłuką go, tłuką. Widzę cię. Dobra, już cię nie ma. E trójka ma bardzo fajną pozycję. Ciężko będzie cokolwiek jej tutaj zrobić, ale jeśli ona by wyjechała na tego T V P K. O, dobrze. Dostał. Ja się zdążyłem schować, ale widzicie, bitwa będzie, obawiam się, przegrana. O, gościu się tutaj skamuflował. Dobra, spróbujemy teraz zrobić taki myk, że niby tu jestem, a za chwilę e, zrobimy odwrót. Właśnie, i już robimy odwrót, bo nie podoba mi się to Progetto. Dobrze, podjedźmy sobie, podjedźmy sobie tu. Tam jest T V P. Stój, gościu. Och, kurde, no. Ten mnie tutaj przyhaczyć chciał teraz. Patrzcie, jaki, jaki dziabąk. Ohoho, od Grillusa.
Od Grillusa i tu Leopard jedzie teraz na dupsko. Nie, no nie, kurna, nie. Już z każdej strony jadą. Dobra, zrobimy taki myk tu. Kabum. Tu się ciachniemy z tobą. Dobra, spróbujemy tu jeszcze gdzieś pojechać. Jeszcze temu dowalimy. <laughs> Dobra, jest zrobione. Mamy to. cztery do piętnastu, idziemy do garażu. Ok, jesteśmy z powrotem w garażu, no i zobaczmy, jak to wszystko wyszło. Mamy porażkę, wiadomo, ale mamy tak, speca od wybuchów, ogień skuteczny, czyli ogień to tak jak co bitwę. Na tle drużyny miejsce drugie, ponad trzy tysiące uszkodzeń zadanych, jeden pojazd zniszczony. Nad nami C S sześćdziesiąt trzy, trzy tysiące trzysta zadanych uszkodzeń, a pod nami T V P z zadanymi tysiąc osiemset trzydziestoma uszkodzeniami. I tutaj trzeba przyznać, że różnica jest, no powiedziałbym, dosyć duża. tysiąc osiemset, a trzysta, no może nie przepaść, no ale jest jakaś różnica. Dobra, a zobaczmy teraz, jak to wyszło od strony finansowej. Mamy uruchomioną tutaj rezerwę osobistą na pięćdziesięcioprocentowy dodatkowy zarobek, czyli łącznie tutaj na bi-, za bitwę zarobiliśmy niecałe czterdzieści tysięcy. No i niestety zobaczcie, że w tym wypadku wychodzimy na minusie, bo mamy naprawę pojazdu, uzupełnienie amunicji, gdzie strzelałem też z tej amunicji premium, czego nie robiłem w poprzedniej bitwie. I jestem dwadzieścia pięć i pół tysiąca w plecy. I teraz do tego jeszcze muszę doliczyć dwadzieścia tysięcy, które wydałem na rację bojową, tak? Czyli z takiej bitwy, gdzie zrobiliśmy w miarę dobry wynik, jesteśmy czterdzieści pięć tysięcy na minusie. No i ktoś powie, no przecież na dychach się nie zarabia. Okej, zgadzam się, na dychach się nie zarabia. Do tego jeszcze jak ma się właśnie takiego wota, gdzie się nie ma konta premium, nie ma wot plusa, rezerwy tylko swoje osobiste jakieś odpalone i jeszcze do tego zaciągnie się właśnie racje bojowe. No to niestety finansowo wygląda to bardzo, bardzo słabo. Dlatego powiem Wam szczerze, czasami wkurzają mnie takie sytuacje i właśnie dlatego chciałem to dzisiaj też Wam pokazać, jak są niektórzy, to, którzy pokazują, że grają w bitwy czołgami na full goldzie, z racjami bojowymi, Tutaj z fioletowymi wyposażeniem, z różowym wyposażeniem, z takimi jeszcze, z tym wyposażeniem jeszcze eksperymentalnym. No i jak, jak te bitwy świetnie wychodzą, jakie można robić damage, jakie uszkodzenie i tak dalej. Tylko że to nie jest prawdziwy obraz tej gry. To jest obraz gry pokazany tak trochę zniekształcony, bo umówmy się, trzy czwarte osób, które gra w tą grę, gra na modułach podstawowych z wyposażeniem typu mała naprawka, gaśnica, apteczka i czasami mają odpalone rezerwy osobiste. No i nawet jak zrobią super wynik, tak jak, no może to nie był super, ale w tej poprzedniej bitwie będzie bitwa wygrana, będziecie mieli dobry wynik, to tak naprawdę zarobicie gówniane pieniądze, a niestety w większości sytuacji będziecie w plecy, bo bitwy są w siedemdziesięciu procentach raczej z tym gorszym wynikiem, przegrane, gdzie niestety dostaje się po dupie finansowo i to bardzo, bardzo mocno. I to jest coś, co mnie w tej grze mega, mega irytuje. I powiem wam, że kiedyś na początku wydaje mi się, że wcale tak nie było. Że kiedyś nawet jak się grało dychą, bez tych wszystkich bajerów dodatkowych, to można było nawet na przegranej bitwie wyjść na plus, o ile zrobiło się dobry wynik. A w tej chwili niestety jest dupa. Nawet jak zrobicie dobry wynik, to i tak dostaniecie finansowy pierdziel. Już nie mówiąc, że macie bitwę przegraną, więc na polu bitwy też macie pierdziel. Ciekaw jestem, słuchajcie, waszego zdania. Czy tak powinna wyglądać ta gra? Czy tak to powinno być ustawione? Czy jednak Wargaming poszedł troszeczkę za daleko w tym skubaniu z, z nas kasiory i wymagania od nas właśnie kupowania takiego ulepszonego wyposażenia, konta premium, wot plusa, tudzież jakichś rezerw i tym podobnych tematów, które są wszystkie dosyć kosztowne. No dobra, takie były dwie bitewki, takie było podsumowanie finansowe, a ja czekam na wasze opinie, a teraz się z wami żegnam i do następnego. Cześć!